Andrzej Duda, 48 L. W końcu powiedział, co myśli o aferze związanej z anulowaniem listy przebojów Trójki, gdzie pierwsze miejsce zajęła piosenka Kazika Twój ból jest lepszy niż mój. Takich słów z ust prezydenta chyba nikt się nie spodziewał. Skandal związany z próbą wprowadzenia cenzury w radiowej Trójce wciąż wzbudza w opinii publicznej wielkie emocje i niesmak. Okazuje się, że swoje zdanie w tej sprawie ma również Andrzej Duda, który podczas spotkania online z internautami odpowiadał na zadawane mu pytania. Jedno z nich dotyczyło właśnie stanowiska prezydenta w związku z ostatnimi wydarzeniami w programie Polskiego Radia. Odpowiedź Dudy zaskoczyła wielu. Ogromny niesmak, taka sytuacja w ogóle nie powinna mieć miejsca i to jest żenujące. Mamy w Polsce wolność wyrażania poglądów, także w piosence. Sytuacja w ogóle niezrozumiała dla mnie, to, co się stało. Mam nadzieję, że zostaną z tego wyciągnięte odpowiednie konsekwencje, bo pytanie, czy to jest jakaś zła wola, czy kompletny brak profesjonalizmu, powiedział Duda podczas transmisji live na Facebooku. Prezydent wypowiedział się również na temat Kazika i stwierdził, że z pewnością inni muzycy mogą mu pozazdrościć sytuacji, w jakiej się znalazł, gdyż ta zapewniła mu rozgłos i duże pieniądze. Co sądzicie o słowach prezydenta?